Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę magiczną sztuczkę. Z tej kredki zrobię dwie. I znowu w odcinku będą te oto nożyczki. I ten, chciałem tylko powiedzieć, że na tym kanale teraz właśnie się będą pojawiać takie filmiki. Shortsy też będą takie. Jeżeli w ogóle będą. Oglądajcie też inny odcinek, w którym zniszczyłem 100 złotych. Dobra, więc patrzcie. Boję się to zrobić. Dawaj, tnij. Co jest? No kurczę, nie da się tego wyciąć. No chciałem pokazać sztuczkę magiczną. Ach, to te kredki. Czekajcie, zdejmę to. Chyba nie w tą stronę. O. Patrzcie, coś takiego zdejmuję. O. Będzie bałagan, ale przecież to jest normalne. W moim pokoju to jest normalne. Dobra. Dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra. I teraz jeszcze tutaj. A patrzcie, na razie tak wygląda ta kredka. I jeszcze tylko chyba to. Dobra, to miała być chwila, ten odcinek już jest długi. I uwaga, uwaga. Uwaga, no ostatni element. O, jest, patrzcie, taka cała pomarańczowa. To więc teraz spróbujemy. Musi się udać. Przecież to jest wosk. Wosk. Kurde. Może tu? Już są nożyczki całe pomarańczowe. Tnie. Trochę tną. Nie, ale w sumie to jest twarde. Kurde, nie. Może wezmę jedną kredkę? Wezmę niebieską. Może ta będzie trochę łatwiejsza. Tu chyba to się zdziera. Dobra, widzimy się, jak to zedrę. Dobra, widzowie, to jest strasznie trudne, żeby to zedrzeć. Tego się po prostu nie da zrobić. No i chciałem być magikiem, ale jednak coś mi nie wyszło. No, no to nara.